Następną osobą chłostaną jest Julia. Czytam, co Julia napisała i tutaj zobaczymy, jak jej poszło. Hej, jestem Julia, mam dwadzieścia lat i studiuję na A S P Gdańskim architekturę. Na paznokcie w liceum chodziłam do salonu hybrydy. W ostatniej klasie zaczęłam kombinować sama. Przez jeden rok studiów nie robiłam. Przez pierwszy pewnie rok studiów nie robiłam. I zaczęłam w zeszłym roku z powrotem, jak ukradłam siostrze jej starą lampę. Przedłużam paznokcie od jakiegoś czasu, od jakiegoś roku z dużymi przerwami, ponieważ lubię długie paznokcie, ale gram też na gitarze. Nie mam kursów, a czerpię wiedzę z TikToka, a inspiracje z Pinteresta. Czekam na porady, bo wiem, że paznokcie nie są idealne. Tak, ogólnie nie lubię takich grubych ostrzy, jeżeli chodzi o nożyczki do szablonów, bo źle się nimi pracuje. Yy, no. Mamy tutaj żel, bazę, to nie wiem, to był jakiś kolor, primer yy, kwasowy do żelu. <laughs> No i właśnie to mnie bardzo boli, że się ludzie biorą za robienie paznokci i nawet nie wiedzą, jak bardzo mogą siebie samego krzywdzić, bo sobie powiedzą, a co tam takie robienie paznokci, to nic trudnego, nie? Żadna filozofia. Mhm. Co innego jak ktoś, na przykład jak ja, nie umie się malować, ale się trochę malnie, nie? Ja se z tym nie zrobię fizycznie krzywdy. Mogę zrobić komuś psychicznie krzywdę, bo mu się to może nie podobać, ale mnie to akurat nie obchodzi. Ale nie robię sobie krzywdy, żadne uczulenie mnie nie złapie i, i dla mnie to jest okej, nie? Wyglądam jak wyglądam, spoko, nie? Jestem w stanie to przeżyć. Ale tu już robiąc sobie paznokcie, to jednak to jest ingerencja. Jednak też często skórę y, tutaj osoby początkujące sobie krzywdzą, zalewają żelem, przecinają, przecierają. No ale zobaczmy jak tutaj. No nie jest źle, trochę ten wolny brzeg za gruby. Ja już, ja już by to frezowała od spodu. Grzbiety, okej. Baby Boomer jest, Boże, Baby Boomer. Gradient jest ładny. Tu chyba pęknięcie zaczyna się robić w tym miejscu. Jest taki czarny punkcik. No nie wiem, nie wiem. Nie jest źle. Trochę jest za grubo przy skórkach, ale to też może być kwestia koloru. Tu jest ładnie cienko, wolny brzeg, a tu jest grubo, tu jest grubo, tu jest grubo, a tu jest ładnie cienko. Więc tylko powtórzyć to, co tutaj jest na, na tym środkowym paz-, paznokciu. Zobacz. Jest ładnie cieniutko krzywace wewnętrzna i zewnętrzna i żeby tutaj tak samo wygląda, to wyglądało, to by wystarczyło po prostu, może po prostu frezem wyfrezować. Tutaj też troszeczkę, tutaj też troszeczkę. No i super. No i się nie musisz martwić, że tam coś niedomalowany kolor czy coś. Można zrobić tak cienko ten wolny brzeg, że czubek, że no nie trzeba malować czubka, bo go prawie nie ma, jest tak cienki, nie widać go. Od boku patrząc, chyba troszkę w serdecznym, nie w serdecznym, w, w, w środkowym nie ma apeksu. Już takie już lekkie się robi zapowietrzenie, pęknięcie w tym. Co się stało?
Pęknięcie tutaj w tym miejscu, albo to jest taki piksel, nie wiem, co się tam po-, podziało. W każdym razie widać, że takie nie do końca są zrobione, do, do, nie do końca dobrze zrobione. Troszkę ciężko stwierdzić na podstawie tych zdjęć, bo bez bokehu jest, ostrości nie wiadomo, tam łapie, czasem łapie, czasem nie. Myślę, że kurde, no czasem to człowiek się czuje jak wróżka Samira i nie wie, co ma powiedzieć, bo po prostu nic nie widać. Myślę, że tutaj w tym środkowym nie ma apeksu, że trzeba byłoby podnieść grzbiet, tak, i mniej więcej tak to powinno wyglądać, więc tutaj tak jakby tyle brakuje, nie? Nie wiem, czy w środkowym, tfu, w serdecznym też tak czasami nie jest, ale ciężko stwierdzić, bo jest ogromna pikseloza. No dobra, no nic, lecimy dalej. Więcej z tych zdjęć nie wycisnę. A na skórki. Skórki są tak jakby niezrobione. Albo to dwutygodniowe są paznokcie, albo niezrobione skórki. Tak też może być.